Ze sprawdzenia sklepu w Fortnite. Dzisiaj mamy dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego. No i zobaczyć, jaki dzisiaj mamy sklep. I tak, mamy tutaj skina Atlantycki Paluch Rybny z plecakiem Łuska Tytana. No, całkiem fajny, no śmieszny skin bardzo. Y, Dalej mamy do niego zbierak paluszki rybne. Okej, i to wszystko. Dobra, dalej mamy skina Wilko Króliczka z plecakiem Serduszkowa Siatka i ona ma trzysta reaktywny, neonowy królik i neonowy wilk. Tak samo i plecak reaktywny, y, neonowy niebieski i neonowy różowy. Dalej skin Lamolew z plecakiem Diamentowa Siatka i on też ma trzysta reaktywny, neonowa lama i neonowy lew. Tak samo tutaj jego plecak reaktywny, neonowy fioletowy i neonowy pomarańczowy. Dobra, y, mam jeszcze malowanie ne neozwierz. Aha, dobra. I, dobra. Bombowe barwy. No, fajny bardzo skin, mi ogólnie się podoba. Ja myślę, że to jest te bombowe barwy, to jest taki klasyk Fortnite'a. Dalej mamy skina barwny strzelec z plecakiem barwna torba. No, skin taki średni, ale ten plecak jest fajny bardzo. Mamy zbierak dalej. Tęczorożec. Fajny. I lotnie barwny balon. Dobra, dalej mamy skina Renegat z mroku z plecakiem promień wybuchu i on ma, o, trzysta domyślny, bez gogli i z maską. Dobra, tak samo jego plecak, a on ma tylko dwa sty, mrok i duch. Dobra, tutaj mamy zbierak. A, o, bardzo zbierak. Mamy emotkę, załamka. To też całkiem fajna emotka. Mamy skina Skorpion. No, jeszcze nawet fajny skin. Mamy nową emotkę, to skomplikowane. E, śmiało bardzo ta-, śmiało bardzo taniec jest ten, śmiały taniec bardzo, że tak powiem. A i mam jeszcze jedną emotkę, bioderka bruch. Dobra, ja już dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia jutro.